I możecie tak, trzymaj tu, co jakiś czas, jak ktoś chce jeszcze spróbować, trzymać. Tak, tak, właśnie. I tutaj druga ręka, czyli tutaj chodźcie bliżej. Pracujemy sobie. Wejście. Bliżej. Wejście. I wtedy całe ciało pracuje, ale co jest bardzo ważne, odłóżcie tarczę. Tak, chodźcie, no, tarczę można odłożyć. Chodźcie bliżej, patrzcie. Macie, macie trzech ludzi, zaczyna coś się, chcesz szybko wykończyć, lekko się napnij. O. Masz z głowy, nie? Okej? <laughs> Czyli nie chcę mocno. Czyli tu był młotek, patrzcie. Młotek, poprawka, mostek.
Czemu mocniej?
Oczywiście <laughs> można by było tu, nie? E, takie uderzenia mogą się